Witam was wszystkich. Następnie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego wspaniałego. I niech wam Bóg błogosławi. I przeczytam wam fragment z Dziejów Apostolskich, dokładnie z rozdziału ósmego, od wersetu dwudziestego szóstego. To jest to fragment o tym, jak Filip, apostoł, spotkał Etiopczyka. W takim razie zacznę czytać. Jeszcze raz powtarzam, Dzieje Apostolskie, rozdział ósmy, werset, od wersetu dwudziestego szóstego. Lecz anioł Pana powiedział do Filipa: wstań i idź na południe, na droga, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest to droga pustynna. Wstał więc i poszedł. A oto przyjechał do Jerozolimy oddać cześć Bogu Etiopczyk, eunuch, dostojnik królowej etiopskiej Kandaki, który zarządzał jej wszystkimi skarbami. I wracał, a siedząc na swoim wozie, czytał proroka Izajasza. A duch powiedział do Filipa: podejdź i przyłącz się do tego wozu. Kiedy Filip podbiegł, usłyszał, jak tamten czyta proroka Izajasza i zapytał: rozumiesz, co czytasz? A on odpowiedział: jak mogę rozumieć, jeśli mi nikt nie wyjaśni? I zaprosił Filipa, aby wszedł i przy nim usiadł. A czytał ten fragment pisma. Jak owca na rzeź był prowadzony i jak baranek milczący wobec tego, który go strzyże, tak on nie otworzył swoich ust. W jego poniżeniu pozbawiono go sądu. A któż wypowie jego ród? Jego życie bowiem zostało zabrane z ziemi. I zapytał eunuch Filipa: proszę cię, o kim to prorok mówi? Sam o sobie czy o kimś innym? Wtedy Filip otworzył swe usta i zaczynając od tego fragmentu pisma, głosił mu Jezusa. A gdy jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę. Wówczas eunuch powiedział: oto woda. Co stoi na przeszkodzie, żeby mógł być ochrzczony? I powiedział Filip: jeśli wierzysz z całego serca, możesz. A on odpowiedział: wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Kazał więc zatrzymać wóz. Obaj, Filip i eunuch, zeszli do wody i ochrzcił go. A gdy wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i eunuch go więcej nie widział, ale jechał swoją drogą, raduj, radując się. I ja ten werset, ten cały rozdział, znaczy przeczytałem wam z tego względu, że e, ja słyszę też o takich właśnie zborach dziwnych, gdzie ludzie Pastorowie czy inni tam, co prowadzą zbory, każą odczekać jakiś czas, ileś czasu, chodzić ileś tam kursów, zajęć, aby móc zostać ochrzczonym. Na przykład też piszę z jedną osobą, nie podam imienia, kto to jest. Napisał mi, że dziewiętnastego maja ma chrzest. Już mi pisał o tym od stycznia, nie wiedziałem, że to tak długo on czeka. A on już trochę czasu czeka. I dziwi mnie to, że tak się dzieje. Ja rozumiem, jeżeli ktoś ogłasza, w tego i tego dnia będziemy chrzcili, jeżeli ktoś chce, niech przyjdzie ochrzcić. Niech przyjdzie się ochrzcić, jeżeli ktoś wierzy, uwierzył w Pana Jezusa Chrystusa, w Chrystusa, bo w Rzymian dziesięć przez dziewięć, dobrze mówię? Jest, jeśli ustami swoimi wyznasz, że Chrystus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił go z martwych, zbawiony będziesz. A zbawienie oznacza odpuszczenie grzechu, prawda? To jest ten cały start, biegniemy. Wtedy zaczynamy całkowicie start, nasze grzechy są całkowicie zmazane i biegniemy do końca. Ale jest też podkreślone, sam nasz Zbawiciel powiedział, to zaprawdę, zaprawdę powiada wam, jeśli ktoś się nie narodzi na nowo, nie wejdzie do Królestwa Bożego. Jeżeli ktoś nie, naro- nie ochrzci się z wody i z ducha, nie ujrzy Królestwa Bożego, prawda? Nie wejdzie do niego. Tak powiedział sam Zbawiciel. I w Dziejach Apostolskich sam Piotr nawoływał również: upamiętajcie się i pokutujcie na upamiętanie grzechu i dajcie się ochrzcić na upamiętanie grzechów waszych, prawda? Ochrzcicie się wy i całe wasze rodziny, domostwa. I no i tak też trzeba właśnie czynić, nie? Ja nie rozumiem właśnie takich nauk, jak y, ktoś komuś wzbrania się ochrzcić, bo jeżeli ktoś uwierzył, chce być ochrzczony, tak jak jest tutaj podane w tym fragmencie, miał wyłożone z pisma. Etiopczyk uwierzył w Jezusa Chrystusa i zapytał, cóż stoi na przeszkodzie. Na przeszkodzie. No to mu odpowiedział Filip, jeżeli w to wierzysz, no to nic. Wyszli go, ochrzcił i się więc, już go więcej nie zobaczył. On zaczął swoją drogę z Jezusem Chrystusem. Prawda? I zobaczcie, przecież to jest w ogóle niebiblijne, żeby wstrzymywać kogoś. O, ty masz chodzić, ty musisz, ty musisz ileś nauk przyjąć i dopiero tam kiedyś będziesz ochrzczony. A co jeśli ktoś nie dożyje do tego chrztu?
Zastanawia się ktoś nad tym? Przecież w każdej chwili Bóg nas może powołać. Prawda? Ale skoro sam Jezus powiedział, że ktoś się nie narodzi z wody i z ducha, nie wejdzie do Królestwa Bożego, więc coś musi to znaczyć, prawda? Więc jest to naszym obowiązkiem. Najpierw przyjmujemy chrzest wodny, jest to poprzez zanurzenie, śmierć, narodzenie nowego człowieka. Zobaczcie, ja kiedyś szukałem Jezusa Chrystusa. Mój w ogóle etap nawrócenia trwał dosyć długo, nowonarodzenia. Ale w momencie, kiedy ja chciałem się ochrzcić, skontaktowałem się z moim teraz już bratem w Chrystusie. Prędzej to był też mój kolega, z którego znaliśmy od dziecka. I ja mieszkałem na Islandii. Nie znalazłem tam nikogo, nie miałem też tam żadnych kontaktów, szukałem. Słuchajcie, ja zamówiłem bilet do Polski i jechałem czterysta kilometrów prawie na samo lotnisko, bo tam jest ogólnie, ja mieszkałem na samym Sauðárkrókur to się nazywało, na samej północy Islandii i do lotniska czterysta kilometrów było. I musiałem czekać bardzo długo na lotnisku, bo nie miałem innego, y, musiałem z kimś jechać, nie miałem tam swojego auta. Czekałem osiemnaście godzin na lotnisku. Więcej, cała moja podróż trwała trzydzieści parę godzin. Później miałem przesiadkę w Danii, jak leciałem i wylądowałem w Gdańsku. I dziewiątego stycznia, tak jak ja przyleciałem, tak na drugi dzień, spotkaliśmy się i ja poszedłem się ochrzcić. Uwierzyłem w Jezusa. Szukałem dosyć długo Jezusa po tym wszystkim, co, co pytałem się wielu ludzi, też czytałem w Biblii, oglądałem jakieś nauki różne po tym wszystkim, co ja robiłem, kim ja byłem człowiekiem. Po służeniu szatanowi, po samobójstwie i tych, no szukałem, szukałem Pana naprawdę i, i wierzyłem, że Jezus jest Bogiem, dałem się ochrzcić, poleciałem specjalnie, to jest trzy tysiące kilometrów, trzydzieści parę godzin. I nic nie stało na, dla mnie na tej przeszkodzie. Ja nie rozumiem właśnie, jeżeli ktoś chce się ochrzcić, ochrzcijcie tego człowieka. Nie dawajcie mu jakichś terminów, bo to jest niebiblijne, prawda? Jakieś daty. No tak jak ja mówiłem, ja rozumiem, jeżeli ktoś nawołuje o tego, tego dnia będziemy chrzcili i yy, możecie przyjść, kto chce się ochrzcić, to wierzy, to uwierzył w Jezusa. No to to jest zupełnie co innego. To po prostu ktoś podaje termin i w tym terminie. Ale ja wie, wiem, że taka osoba, która podaje ten termin, jeżeli ktoś by się do niego zgłosił, bracie, proszę cię, ochrzcij mnie, bo ja wierzę w Jezusa, to on by to zrobił automatycznie, nawet we wannie. Gdziekolwiek. Rozumiecie? Czemu wy tak wzbraniacie się właśnie jakieś i niebiblijne te właśnie te nauki i nie dajecie, jeżeli ktoś pragnie być ochrzczony, przyjął Jezusa Chrystusa do swojego serca, czemu go nie chcecie ochrzcić, jeżeli ktoś tego pragnie naprawdę? Tak więc Róbmy tak, jak jest w Słowie Bożym. Nie dodawajmy nic od siebie, jak już mówiłem to w innych filmach. I nie wzbraniajmy wierzącym przyjąć chrztu. Nie dajmy im na to jakichś innych specjalnych terminów od siebie, bo wasz, wasz zbór tak tego wymaga. To wasz zbór tak tego wymaga, Bóg tego nie wymaga. Każdy ma prawo przyjść do Jezusa w danym momencie, kiedy chce, prawda? Zachęcam was do czytania Słowa Bożego. Czytajcie sami Słowo Boże, przyjmijcie Jezusa Chrystusa do swojego ży- życia. Trzymajcie się Jezusa i wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, tylko Jezus, nikt inny.